Województwa Śląskiego.
Ludowe tańce pokazywały roztomajte rzeczy, a konkurencja mi się pojawiła, ja.
Ja właśnie wracam z Częstochowy, gdzie Częstochowa tam się mocno zmobilizowała, jest już prawie 1000 osób, dokładnie 551 osób tam już przeszło przez bramkę pozytywnej energii.
Ludowe tańce mają roztomajte elementy. Przede wszystkim musimy pamiętać, że ludowe tańce rozwijały się pod wpływem tańców dworskich.
Tutaj w Katowicach 673 osoby, jeśli dobrze liczę.
Co to znaczy?
A tak naprawdę już ponad 700 osób jeszcze organizacji naszej słaby, można nawet pomóc śledzić te wyniki na stronie internetowej wyniki.industriada.pl.
To znaczy, że jak chłopi podpatrywali, jak się szlachta bawi, to też próbowali tańce takie zrobić. Ale doszło do tego, że czasami wprowadzali własne elementy.
To oczywiście wszystko w ramach naszego specjalnego miasteczka Discovery Challenge tutaj na Industriadzie Szlak Historii Orkiestry Województwa Śląskiego.
I proszę Państwa, Kowol to jest taniec, który jest naśladowczym tańcem. Pokazuje, jak wygląda robota kowola. Robota, w której dziołcha albo baba robi zamiech, a synek wystukuje na swoim kolanie, na kowadle, wystukuje odpowiedni rytm.
Mnóstwo atrakcji dzisiaj, ponieważ ktoś na starcie. Przez bramkę myślę, że każdy powinien przejść. Jeśli ktoś tutaj jeszcze nie był, warto zadzwonić, wysłać SMS-a do swoich znajomych, do rodziny, do taty, do mamy, do brata, do siostry, do znajomego, do kolegi z ławki ze szkoły, bo naprawdę dzisiaj o godzinie 20 będzie specjalna chwila, będziemy mieli specjalną nagrodę dla jednego z tych miast, które zgromadzi najwięcej tej pozytywnej energii na naszym specjalnym
Także zatańcujemy wam za chwilę kowola.
Wie pan co, ja generalnie nie jestem słaby, ja nie wiem.
generatorze. To miasto otrzyma specjalną nagrodę od Discovery Channel, to będzie specjalny złoty kwan, wyjątkowa nagroda, oczywiście będziemy tutaj to wręczać, a cała energia, którą zgromadzimy ją tutaj dzisiaj, między innymi właśnie w Katowicach, pójdzie na cały region i na całą Polskę.
Także bardzo też, ja zirytowałbym się troszeczkę, no.
Będziemy zarażać wszystkich w Polsce pozytywną energią, pozytywną energią województwa śląskiego. Zapraszamy również tutaj do specjalnego kącika dla dzieci, mnóstwo tutaj dzieci. Mamy wyjątkowe urządzenie również. Ja przyznam szczerze, że warto usiąść na tym urządzeniu jeszcze przed posiłkiem, bo tuż po posiłku będzie można nie skoczyć. To jest taki symulator lotów, powiedziałbym prawie kosmicznych. No, tam widzimy jakiegoś śmiałka, który za chwilę będzie próbować tutaj bardzo chwilę tam będzie próbowała za chwilę polatać na tym naszym przyrządzie. Ja może na razie nie będę jeszcze stresował naszej koleżanki tutaj, niech ona spokojnie odbędzie tą podróż. Uwaga, maszyna ruszyła i jesteśmy w akcji. Jesteśmy w akcji. Można poczuć naprawdę wyjątkowy świat, świat nauki Discovery. To właśnie jest to, co możecie Państwo zobaczyć na kanale Discovery Channel, Discovery Science. Taka nauka właśnie dzisiaj tutaj trwa. Można ją dotknąć, można ją posmakować, można przeżyć tak naprawdę no właśnie, nie jest tak strasznie. Nie jest tak strasznie, jakoś to jest. Wprawdzie długa ta droga, wychodzi do góry właściwie głowa, coraz troszeczkę mocniej nawet głowa wychodzi do góry ale nie jest tak źle. Naprawdę myślę, że jest nasz prototyp tutaj dumnie, dumnie na tym specjalnym urządzeniu discoverowym sobie lata. My przypominamy cały czas wszystkim, którzy jeszcze nas nie słyszą, patrzą przez okno z futryny sobie. Tutaj jest specjalny wyjątkowy generator pozytywnej energii województwa śląskiego Discovery Channel i właśnie ten generator dzisiaj służy Państwu do zgromadzenia pozytywnej energii. Rywalizacja toczy się między czterema miastami, między Katowicami właśnie, Częstochową, Zabrzem i Gliwicami. Na razie prowadzi Częstochowa, ale Katowice bardzo, bardzo dobrze sobie radzą.